Cześć! W dzisiejszym odcinku powiem Wam kilka słów o tym, jaki sprzęt oraz jaki ubiór wymagany jest, kiedy jedziecie na zawody w dyscyplinie ujeżdżenia. Przybliżę Wam regulacje prawne zarówno Polskiego Związku Jeździeckiego, jak i F E I. Wszyscy zawodnicy są zobowiązani do używania kasku ochronnego. Natomiast zawodnicy mający dwadzieścia sześć lat i starsi, dosiadający koni siedmioletnich i starszych oczywiście, mogą startować także w cylindrach. Kask ochronny, zgodnie z przepisami, lub cylinder powinien być czarny lub tego samego koloru co frak. Frak konkursowy. Tutaj również nie mamy pełnej dowolności. Na zawodach trzy, cztero i pięciogwiazdkowych oraz na mistrzostwach oraz igrzyskach regionalnych i olimpijskich obowiązkowy jest frak lub marynarka, które są czarne albo granatowe, bądź też w jakimś innym ciemnym kolorze. Co możemy dodać? Dopuszczalne są akcenty dyskretne, użyte oczywiście ze smakiem, takie jak na przykład kołnierzyk w innym odcieniu lub skromna lamówka. Dopuszcza się też ozdoby z kryształków. Jeśli chodzi o bryczesy, tutaj niestety tylko i wyłącznie białe albo kremowe obowiązują na zawodach. Obowiązkowo do stroju musimy stosować plastron lub krawat. Plastron lub krawat w kolorach białych, kremowych lub tego samego koloru co frak. Dodatkiem do garderoby będą oczywiście rękawiczki w kolorze białym, kremowym albo w tym samym kolorze co frak. Buty jeździeckie muszą być czarne lub również w tym samym kolorze co frak. Na zawodach stosujemy ostrogi. Ostrogi muszą być obligatoryjnie wykonane z metalu. Natomiast musimy pamiętać, że bodziec musi być zakrzywiony lub prosty i wychodzący dokładnie ze środka ostrogi, gdy znajduje się ona na bucie jeźdźca. Na zawodach dopuszczalne jest stosowanie nauszników. Nauszniki nie mogą jednak zasłaniać oczu konia. Powinny być dyskretne zarówno w kolorze, jak i wzornictwie. Nauszniki trzeba pamiętać, że nie mogą być przytwierdzone do nachrapnika.
Jeśli chodzi o możliwość zamieszczania logotypów, to przepisy bardzo precyzyjnie określają wymiary takiej reklamy. I tak, zgodnie z przepisami F E I, reklama może obejmować na przykład dwieście centymetrów kwadratowych na każdej ze stron czapraka. Może być to również osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych na fraku, na wysokości piersi. Również obrędować możemy kołnierzyk, natomiast trzeba pamiętać, że może być to tylko i wyłącznie szesnaście centymetrów kwadratowych. Jeśli stosujemy nauszniki, to na nausznikach możemy wyhaftować siedemdziesiąt pięć centymetrów kwadratowych. Pamiętajcie, aby przestrzegać tych wszystkich regulacji. Niestosowanie się do nich może niestety spowodować przykre sytuacje na zawodach.